W Ewangelii dzisiaj słyszymy o tych braciach najmniejszych. Kiedy czytałem tę Ewangelię, tak bardzo się ucieszyłem, dlatego że pomyślałem, że tym bratem najmniejszym, takim pokrzywdzonym, takim zniszczonym, często głodnym, spragnionym, że, że to jestem ja właśnie. Że ja jestem tym, który tak bardzo potrzebuje Jezusa. I to mi dzisiaj daje taką radość, bo kiedy Jezus, tak można by powiedzieć, ma takie nerwy na to, że ktoś tam nie zauważa tych najmniejszych i że Jemu tak bardzo na nich zależy, to cieszę się, bo to chodzi o mnie. Bo dzisiaj Jezus chce pokazać, jak bardzo Jemu zależy na tym, kiedy ja cierpię, kiedy jestem głodny, kiedy przeżywam to, co przeżywam i czasem nie są to jakieś wielkie, głębokie rzeczy, takie po prostu. I warto dzisiaj tak spojrzeć na tą Ewangelię, że ona jest o nas, że to wobec nas Jezus jest tym, który, któremu tak bardzo mocno zależy, że wobec nas Jezus jest tym, który chce się pochylać, który chce nas karmić, który chce przychodzić do nas, kiedy jesteśmy samotni, opuszczeni, głodni czy chorzy, czy w więzieniu, że Jemu tak bardzo mocno na nas zależy. To jest jakby pierwsza część, dla mnie dobra nowina, że to właśnie chodzi o mnie, a druga część tej Ewangelii to jest taki wyrzut sumienia. Niedawno zadzwoniła do mnie jedna pani, która jest bezdomna. Po odejściu z parafii powiedziała, że nie chce tutaj aż tak wchodzić w szczegóły. Poszła do kogoś i zadzwoniła domofonem, bo potrzebowała kawałek chleba. I powiedziała, że usłyszała tylko głos: nie potrzebuję pani tutaj, bo pani wygląda jak wygląda, niech się pani weźmie do roboty i nie chce pani u siebie. Zadzwoniła do mnie z takim żalem, bo ja jak przychodziła, to starałem się jej pomagać. Nie zawsze się udawało, ale czasem tam jej coś dałem, dałem chleb, pomogłem, pogadałem z nią. Pomyślałem sobie wtedy, jak łatwo można wyrzucić Jezusa ze swojego domu. Ile razy On zapukał do ciebie do drzwi, ile razy szukał pomocy u ciebie, a ile razy może go ominąłeś. Ale też inaczej, zatrzymując się, ile razy przy tym bezdomnym, chorym, cierpiącym, ile razy nawet nie wiedziałeś o tym, a spotkałeś Jezusa. Więc Jezus jest bardzo blisko, tylko trzeba otworzyć oczy. Bardzo blisko nas, ale też bardzo blisko, kiedy my nad innymi się pochylamy i stajemy się właśnie do Niego podobni.